No dobra. Funkcja, w których, przedział, w których rośnie, jest wklęsła, czyli jakie warunki? Żeby rosła, no to pochodna musi być większa od zera. Żeby była wklęsła, druga pochodna musi być mniejsza od zera, nie? Walimy. Aha, no i dziedzina funkcji jeszcze. Dziedzina to są tak, x kwadrat jest rzeczywisty, ale ln x to jest, nie może być x ujemny ani zerowy, nie? Czyli dziedzina to są od zera do nieskończoności. I co? I machamy sobie w takim wypadku, że pierwsza pochodna, no to będzie 8 razy 1 przez x dodać 2x, czyli to będzie 8 przez x dodać 2x. Zauważmy, że nie ma szans, żeby to było ujemne, skoro dziedzina jest 0 nieskończoność, nie? Czyli na dobrą sprawę rosnąca jest wszędzie. Jakbyśmy chcieli to zrobić technicznie, no to sobie zróbmy wspólny mianownik. 8 przez x dodać, o sorry, dodać 2x kwadrat przez x. Możemy sobie jeszcze domnożyć razy, powiedzmy tak, że to i sprawdzamy, gdzie to jest większe od zera, nie? Tak sobie zróbmy. Mnożymy obustronnie przez x kwadrat. Wyjdzie nam, że 8x plus 2x do trzeciej ma być większe od zera. Gitarka. I teraz wyciągamy sobie x przed nawias, czy tam 2x nawet możemy przed nawias, tu zostaje 4 plus x kwadrat większe od zera. Zatem, jak sobie zrobimy z delty ten nawias w środku, no to ni chuja, żeby delta wyszła dodatnia, będzie ujemna tutaj, więc jedyne, co nam by zerowało ten wielomian, to jest to 2x równa się 0, czyli x równy 0. Nam wyzeruje wielomian 0, a nie 2. Więc kreska by wyglądała tak, tu byłoby 0. Rysowalibyśmy sobie to od góry. Tak mniej więcej wyglądałby ten wielomian. No i wszystko dodatnia, to wyrażenie byłoby dodatnie od 0 do nieskończoności i ujemne od minus nieskończoności do 0. Ale że nam i tak dziedzina okraja to od tego momentu w prawo, więc widzimy, że nas interesuje to, gdzie mamy dziedzinę funkcji, to jest tylko i wyłącznie ten przedział po prawej stronie, czyli tak czy inaczej wszędzie będzie rosnąca, no nie? Tam, gdzie jest dziedzina, tam rośnie. Czyli na dobrą sprawę, no możemy napisać, że funkcja rośnie dla x-ów od 0 do nieskończoności. To mamy z głowy. Druga pochodna teraz. Do drugiej pochodnej użyjmy sobie tego zapisu. IMO będzie prościej, ale może to tylko IMO, ale nieważne. Czyli 8 plus 2x kwadrat przez x i pochodna z tego to będzie druga pochodna naszej tej funkcji. Czyli co? Pochodna góry razy dół, czyli to będzie 4x razy x, odjąć pochodna dołu razy góra, czyli odjąć 1 razy 8 plus 2x kwadrat.
dzielone przez dół do kwadratu, czyli x kwadrat. Jak sobie to uprościmy, to będziemy mieli 4x kwadrat odjąć 8, odjąć 2x kwadrat, czyli będziemy mieli 2x kwadrat odjąć 8 przez x kwadrat. Wiadomo, że dół nam nie wpłynie na znak, czyli rozkminiamy tylko górę, czyli 2x kwadrat odjąć 8 mają być mniejsze od zera. Jak sobie tu zrobimy deltę, podzielmy sobie przez 2 najpierw, tam będzie takie coś. Jak sobie zrobimy deltę, wyjdzie nam, że x1, x2 to jest minus 2 i 2, czyli robiąc sobie wykres, uśmieszek będzie, bo a jest dodatnie, minus 2, 2, no i gdzie to jest mniejsze od zera? No mniejsze od zera jest tutaj na dole, czyli x muszą należeć do przedziału minus 2, 2. Czyli tak, no to teraz tutaj jest warunek 0 nieskończoność, tu jest warunek minus 2 i 2, czyli część wspólna tych warunków, czyli tam, gdzie funkcja jednocześnie rośnie i jest wklęsła, no to to są po prostu x do przedziału, znaczy z przedziału minus 2 i 2. Dobra. I dzięki za uwagę i do usłyszonka i tam wesołych świąt czy coś.
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię, jebałem na niego gołe z dupy sranie, mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę 10 rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano, mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta, ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.